Otwieram sześćdziesiątą szóstą sesję Rady Miejskiej, sesję nadzwyczajną, zwołaną na wniosek pana burmistrza. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy dziewiętnastu radnych, co stanowi kworum, przy którym można obradować i podejmować prawomocne uchwały. Serdecznie witam pana burmistrza, witam panią skarbnik, witam wszystkich radnych, którzy przybyli na dzisiejszą sesję. Wysoka Rado, porządek obrad dzisiejszego posiedzenia wraz z projektem uchwały został Państwu dostarczony w obowiązującym terminie. Przejdziemy do punktu drugiego, do projektu uchwały. Panie burmistrzu, parę zdań i pani skarbnik. To proszę bardzo.
Dobrze. W związku z planowanym przez gminę Nidzica aplikowaniem w ramach konkursu ogłoszonego przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej na pozyskanie dotacji w ramach Programu Rozwoju Instytucji Opieki nad Dziećmi w wieku do lat trzech. Program nazywa się Maluch Plus. Jest to edycja dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. Konieczne jest dokonanie zmian celem opracowania niezbędnej dokumentacji aplikacyjnej zgodnie z wymogami wyżej wymienionego konkursu. A teraz powiem Państwu językiem zrozumiałym. Eee, słucham? Pojawiła się szansa zdobycia dosyć dużych środków. To jest dwa miliony dziewięćset na budowę żłobka plus dwa miliony na utrzymanie tego żłobka przez lat trzy. Przez lat trzy. Mało tego, program jest na tyle zmodyfikowany, a jest zmodyfikowany dlatego, że samorządowcy tacy jak ja zgłaszaliśmy na spotkaniach z ministrem do spraw współpracy z samorządami swoje obiekcje do poprzednich edycji i muszę tutaj z satysfakcją przyznać, że zostało to uwzględnione i są pieniądze jeszcze na utrzymanie, a te pieniądze, które możemy zdobyć, są uzależnione od ilości miejsc. Chcemy aplikować o środki na siedemdziesiąt dwa, w zasadzie sześćdziesiąt siedem miejsc. Maksymalna kwota przydzielona algorytmem dla nas to jest półtorej miliona, ale w związku z tym, że chcemy większą ilość miejsc, możemy aplikować o większą. I teraz tak, żeby była jasność, żeby później ktoś nie powiedział, że jest niedoinformowany albo czegoś nie wiedział. Jest fundacja, która zajmuje się przygotowaniem dokumentacji. Mamy zrobiony program, program funkcjonalno-użytkowy. Fundacja dopasowuje program funkcjonalno-użytkowy do możliwości gminy. Jesteśmy po kilku rozmowach, ale też przygotowuje na tyle wniosek, na tyle wniosek, że możemy dostać trzy miliony, a nie półtorej. Skuteczność ich jest Praktycznie stuprocentowa, jeśli chodzi o ostatnie programy. Jest to fundacja rekomendowana przez Ministerstwo Polityki Społecznej. Rekomendowana, tak? Mało tego, oni dla ministerstwa tworzyli ten program. Ale nie ma nic za darmo. Jeśli chcemy dostać pięć milionów łącznie, trzy miliony na budowę, dwa miliony na funkcjonowanie, koszt to jest pięć procent od wartości pieniędzy. My tutaj wynegocjowaliśmy na około stu tysięcy, przy czym płacimy na początek trzy tysiące, chyba pięćset, tak? Czy tam trzy tysiące trzysta. Resztę w momencie, kiedy jesteśmy na liście gmin, które otrzymują to dofinansowanie, tak? A na początek tracimy tylko trzy tysiące z kawałkiem. Możemy z tego nie korzystać, ale wtedy nasze szanse są takie, jakie są. W dzisiejszych okolicznościach nie muszę Państwu mówić, jak to by wyglądało. Jeśli chodzi o cały proces inwestycyjny, my mamy go wstępnie przygotowany z tą firmą już po, po rozmowach. Mało tego, co ta firma jeszcze robi? Tam trzeba wyliczyć ilość zatrudnionych osób, trzeba im przypisać zakresy i inne rzeczy. No jest mnóstwo roboty. Prowadzą przez cały proces inwestycyjny i pomagają rozliczyć. Bo jeśli nie uzyskamy odpowiednich wskaźników, no to trzeba będzie zwracać kasę. Tak to wygląda. My jesteśmy przygotowani na tę kwotę i po prostu poprosiłem o sesję nadzwyczajną. I jeśli wchodzimy w to, no to tutaj praktycznie, a to, to dofinansowanie jest do stu procent poniesionych kosztów. Do stu procent. Jeśli wybierzemy opcję normalną, standardową, to mieścimy się w tej kwocie. Jeśli chcielibyśmy mieć, no nie wiem, tak jak pokazywano nam niektóre przedszkola ze szklanymi sufitami, no to wtedy musimy się liczyć, że trzeba dołożyć. No naszą gminę nie jest stać dołożyć, wobec tego tak to wygląda. Ta firma zajmuje się też później mm, tak jakby wyliczaniem ilość potrzebnych opiekunek, intendentki, kucharki i tak dalej, wyposażenie zgodnie z przepisami i, i nadzoruje to tak, żebyśmy my nie przypadkiem w okresie trwałości projektu nie umoczyli i nie musieli zwracać czegokolwiek. A bardzo łatwo jest czegoś nie dopełnić, ale oni są za to odpowiedzialni i ponoszą za to pełną, od stuprocentową odpowiedzialność. To tyle. Jeśli są jakieś pytania, to, to odpowiem Państwu.
Może jeszcze pani skarbnik przedstawi, jakie zmiany by były.
I ewentualne.
Tak. E, Oprócz tej zmiany, o której mówi pan burmistrz, czyli zabezpieczenia środków na budowę żłobka w Nidzicy, to są wydatki majątkowe. E, Mamy zmianę w zakresie nazwy zadania dla sołectwa Dobrzyń. To było utrzymanie boiska do gry w kosza, natomiast będzie teraz utwardzenie boiska do gry w kosza. Tylko te dwie zmiany.
To z Funduszu Sołeckiego.
Tak, to w Funduszu Sołeckim. Zmiana tylko nazwy przedsięwzięcia przy okazji, tak.
To przy okazji wrzuciliśmy.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I są pytania. Pan radny, pan przewodniczący Leszek Pepłowski, proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja tylko mam takie pytanie. E, Wspomniał pan burmistrz, że sto tysięcy dla, dla firmy, tam trzy tysiące trzysta bodajże na, na te pierwsze, pierwsza wpłata. E, Przesuwamy sto sześćdziesiąt, skąd te sto sześćdziesiąt dodatkowe? E, Drugie pytanie to, czyli my nie będziemy ponosić żadnych kosztów związanych z budową żłobka. sto procent dofinansowania jest, tak? To sto procent czy?
Znaczy, będziemy ponosić koszty, bo trzeba wybudować i wziąć dotację i rozliczyć dotację. Natomiast możemy się zmieścić w tej kwocie, bo, bo rozumiem, że chodzi ci o to, że wkładu własnego nie trzeba będzie.
Tak.
Tak? Tak, do stu procent finansowanie. Nie ma wymaganego wkładu własnego.
To tylko skąd ta różnica, bo sto tysięcy, a sto sześćdziesiąt przesuwamy. I drugie pytanie, jeżeli ściągamy teraz w tej chwili z remontu budynków, bo to z, z P U G K ściągamy z budżetu, tak? Te sto sześćdziesiąt tysięcy, to w, w trakcie roku zapewne będziemy przesuwać z powrotem dla nich, tak? To tylko to.
Wrócimy do tego, wrócimy do tego tematu. Będę mówił Państwu, jak skończymy sesję, bo dostaliśmy dofinansowanie na ulicę Rataja i tu też chciałbym Państwu przedstawić, jaki jest plan.
Dobrze.
Odpowiedź mogę ja?
Proszę bardzo.
E, To znaczy tak, to jest dokładnie sto dwadzieścia sześć tysięcy netto e, do tej kwoty, bo tak jak mówił pan burmistrz, w umowie jest ograniczenie, że jest trzy procent, tam było pięć, wynegocjowaliśmy trzy i jeszcze ograniczenie kwoty od y, pozyskanych środków. Natomiast mamy trzy procent, ale nie więcej niż sto dwadzieścia sześć tysięcy netto, tak?
Nie więcej niż.
Natomiast nie więcej niż sto dwadzieścia sześć tysięcy netto, trzy tysiące trzysta netto jest za w tej chwili jakby samo złożenie wniosku, za to aplikowanie, za przygotowanie tych wszystkich dokumentów, co daje nam dokładnie sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy tam z groszami brutto, tak?
No.
Dlatego kwota dokładnie sto sześćdziesiąt, bo jest sto pięćdziesiąt dziewięć dokładnie z groszami wychodzi. To jest pierwsza rzecz.
No to netto brutto, no jeszcze.
Tak, tak, tak. Operu-, o, to jest firma, która operuje netto.
No, no.
Ym, Natomiast środki przesuwamy z modernizacji budynków komunalnych. Ym, W tej chwili tam nie są te środki zaangażowane, tak jak już mówiliśmy wcześniej, tak? Dlatego przesuwamy stąd. Dziękuję.
Dziękuję. I pan radny Dariusz Gulnik.
Dziękuję. Te sto tysięcy to obejmuje to wszystko już później, cała ta operacja, co oni później będą wręcz wyliczać, wszystko to w tych stu tysiącach później to się zmieścimy.
Tak, drodzy Państwo, w tym wszystkim chodzi o to, że to jest niby łatwe pieniądze do pozyskania, niby łatwe do pozyskania, ale niezwykle trudne do rozliczenia. I teraz nie chciałbym, żebyśmy się gdzieś poślizgnęli, tak, o jakieś dwieście czy trzysta złotych, a mieli zwracać milion czy dwa miliony, bo to są ogromne pieniądze i stąd taka propozycja, tak? Bo samo złożenie wniosku dla nas nie stanowi problemu. To jest niedługi wniosek i tak dalej, ale po szesnastego, bo do szesnastego lutego trzeba złożyć wniosek, dlatego sesja nadzwyczajna. Słucham? Do dziewiętnastego, przepraszam, ale do szesnastego my musimy być przygotowani, bo nie chcemy na, na ostatnią chwilę, tak się umówiliśmy, że, że składamy, bo wtedy będzie, serwery będą przepełnione, a nie chciałbym, żeby było minutę po i, i, i Państwo powiedzieli, co żeście zrobili, że nie, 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 nie wzięliście tych pieniędzy, tak?
Dobrze.
I dla, dla tej firmy, jeszcze raz, jeszcze tu, i dla tej firmy sto tysięcy, nie sto sześćdziesiąt.
Yy, proszę bardzo.
Nie, ja mówiłem netto, bo tutaj jest do, do kwoty
No to też nie wychodzi do sto dwadzieścia trzy.
Prze- przed chwilą odpowiadałam właśnie panu Leszkowi, tak?
To już było, odpowiedź była na to.
sto dwadzieścia sześć tysięcy netto to jest do stu dwudziestu sześciu tysięcy netto.
sto pięćdziesiąt dziewięć.
To jest procent od, trzy procent od pozyskanych środków, ale nie więcej niż sto dwadzieścia sześć tysięcy netto. Natomiast trzy tysiące trzysta netto, czyli tam cztery tysiące pięćdziesiąt dziewięć złotych, płacimy za złożenie wniosku w momencie, kiedy go złożą. Natomiast kolejna kwota, czyli te trzy procent od wynegocjowanej kwoty, ale nie więcej niż sto dwadzieścia sześć netto, płacimy dopiero po jakby uzyskaniu sukcesu, tak?
Po uzyskaniu kwoty.
Czyli dostajemy dofinansowanie. Więc w sumie to, w sumie suma tych dwóch kwot, czyli umowa, na którą podpisujemy w maksymalnej wysokości, co musimy mieć zabezpieczone w budżecie, to jest sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy z groszami, dlatego zaokrąglenie do stu sześćdziesięciu tysięcy.
Dobrze. Dziękuję. I pani radna Bożena Karwowska, proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Te sto sześćdziesiąt tysięcy to mam na myśli, że to jest na obsługę tego wszystkiego, tak? Natomiast moje pytanie jest takie, ile będzie kosztowała nas dokumentacja?
Mhm.
Bo to, co nam pan burmistrz przedstawiał, to był tylko program funkcjonalno-użytkowy, prawda?
Tak.
To czyli dokumentacja na tą chwilę nie wiemy, ile będzie kosztowała tego zadania.
Dokumentacja jest kosztem kwalifikowanym i on to będzie w tej kwocie, którą dostaniemy.
Mhm.
My za nią nie płacimy ani za budowę, po prostu to w tych pieniądzach jest.
A jeszcze mam pytanie drugie. Czy rozważaliście Państwo, nie wiem, z panią dyrektor C U F, jakby to nasza placówka składała ten wniosek, aplikowała i potem rozliczała? Czy było takie rozeznanie, żeby te sto tysięcy czy sto sześćdziesiąt jednak zostało w gminie, a pracownicy czy obsługa takich właśnie programów, składała ten wniosek i potem rozliczała?
Gdybyśmy, pa, pa, Pani Radna, gdybyśmy mogli sami to zrobić, to byśmy nie zwoływali sesji, byśmy zrobili to sami. Nie jesteśmy w stanie, jeszcze raz powtarzam, tam są takie kruczki, są, e, może inaczej. Tak, dokładnie.
No dlatego
Dokładnie tak.
Dobrze, dobrze.
To jest tak, drodzy Państwo, jak staraliśmy się o pieniądze na wóz strażacki i trzeba było zrobić studium i firma, która była rekomendowana, no to dziewięćdziesiąt dziewięć procent sukcesu, a te firmy, które nie były rekomendowane, nie otrzymały dofinansowania.
Dobrze. Proszę bardzo, pan radny Leszek Śpiewak.
Nie, nie chciałem tego mówić głośno.
chciałem zapytać, czy jest więcej takich firm rekomendowanych, czy tylko jedna? To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie a propos tych stu sześćdziesięciu tysięcy, bo my je zabieramy z funduszu mieszkaniowego, znaczy z, no z innego paragrafu. No to skąd weźmiemy te sto sześćdziesiąt tysięcy za chwilę? Bo za chwilę będziemy głosować nad tą uchwałą, a pan burmistrz powiedział, że po sesji nam to wyjaśni. Więc te sto sześćdziesiąt tysięcy będziemy musieli dla, no
Ale my, my nic nie musimy. My możemy modernizować budynki, ocieplać je i tak dalej, ale też nie musimy. Tak? Tutaj przesuwamy i...
i trzy, to na razie te dwa pytania.
Dziękuję. I pan radny Andrzej Arcys, proszę bardzo.
Panie burmistrzu, dwa tygodnie temu pytałem panią kierownik inwestycji odnośnie właśnie dokumentacji w sprawie żłobka. Odpowiedziano mi w ten czas, że żadnej dokumentacji nie będzie, nie, się nie robi, tylko jest opracowana koncepcja. No rozumiem, że teraz dokumentacja będzie tak, jak pan tu przedstawił dzisiaj, to ja to rozumiem, ale koncepcja czy została zrobiona i ile ona nas kosztuje?
E, drodzy Państwo, bez P F U żadna firma by nie podjęła się złożenia tego wniosku. Ono było niezbędne. dwadzieścia cztery tysiące kosztowała P F U.
Dziękuję.
E, odpowiem panu radnemu Śpiewakowi, jeśli pan pozwoli.
A proszę bardzo.
E, tak, ta firma prowadziła szkolenia, ta, ta firma jest rekomendowana przez ministerstwo, nie ma żadnej innej firmy. Jeśli chodzi o budynki komunalne, no to nie muszę po sesji, mogę teraz powiedzieć, drodzy Państwo, pieniądze miały być przeznaczone na dwa budynki na ocieplenie, to są budynki zabytkowe. W tej chwili będziemy aplikować środki, ośrodki z Polskiego Ładu na zabytki, więc mam możliwość przesunięcia ich na ten cel.
Dziękuję.
Jeszcze tak? Jeszcze raz?
Tak, tak, tak.
A proszę bardzo, pan radny Leszek Śpiew.
Czyli panie burmistrzu, tak trochę stoimy pod ścianą, bo no, skoro tak, innej firmy nie ma. Jeżeli nie przegłosujemy tego, to nie dostaniemy wyższej kwoty niż trzy miliony złotych.
Niż milion pięćset.
Znaczy, po, mówię o tej kwocie powyżej trzech milionów, tak? Bo, bo trzy miliony plus, tak, plus trzy miliony do pozyskania.
Na budowę plus dwa miliony na utrzymanie.
E, dokładnie. No, program jest dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, trzy plus trzy lata, czyli sześć z utrzymaniem. E, no to teraz, jeżeli są takie magiczne firmy, to teraz pytanie, co no, mamy tu specjalistów w urzędzie, jest wydział do pozyskiwania środków. Mhm. No to jeżeli takich więcej będzie programów i rekomendowanych firm, no to pytanie, czy tutaj ci ludzie będą mieli co robić, prawda? Nasi.
<laughs> No, nic bardziej mylnego. Nic bardziej mylnego, nasi ludzie mają co robić, składamy tych wniosków dużo. Ja tu Państwu mówiłem, samo złożenie wniosków dla nas nie stanowi problemu. Naprawdę. Wniosek jest tak krótki, składa się z półtorej strony, natomiast po wstępnym przyjęciu wymagają takie dokumenty, których nie jesteśmy w stanie zrobić, bo nie mamy, nie, nie mamy żłobka, tak? Żebyśmy mieli żłobek i żebyśmy znali wszystkie mm, niuanse, to, to, to byśmy pewnie sami próbowali to zrobić. I, i kolejna rzecz, już mu wspominałem wcześniej, nie chcę się potknąć przy rozliczeniu. Żeby nie było tak, jak teraz w tej chwili zakłady pracy zwracają pieniądze z tarczy, tak? Bo coś tam, jakiś wskaźnik nie...
Dobrze.
Tak, tak.
Tak, dobrze. Proszę bardzo, pani radna Bożena Karwowska.
Ja jeszcze dopytam, gdy wszystko pójdzie pomyślnie i otrzymamy dofinansowanie, projekt, to jaki jest realny czas otwarcia takiego żłobka? Jest to w, w latach, ja sobie zdaję sprawę, ale tak może w rozmowach padły jakieś takie.
To jest, to, drodzy Państwo, to jest poważna inwestycja. E, oczywiście, jeśli dostaniemy pieniądze, w tym roku projekt, tak? I koniec roku ogłoszenie przetargu na budowę.
Dobrze, dziękuję. Nie widzę więcej pytań. Przejdziemy do głosowania.
Może, może jeszcze jedno zdanie. E, drodzy Państwo, ja poprosiłem o sesję nadzwyczajną, bo pojawiły się środki. W takiej kwocie nie marzyliśmy jeszcze rok temu, że będą takie środki. No nikt nie marzył, nikt nie wiedział. Dziś są. Dlaczego gmina Nidzica ma nie skorzystać z tych środków? Dlaczego tak, a nie inaczej, to nie mi to oceniać, bo ja nie jestem ustawodawcą. Możemy sięgnąć po te środki. No niestety, jak chcemy coś zyskać, to musimy tu zainwestować, no i tak to wygląda.
Dziękuję. Proszę bardzo, przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Nidzica na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok? Kto jest za, kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
W głosowaniu brało udział dwudziestu radnych. Za przyjęcie projektu uchwały oddano dwadzieścia głosów, głosów przeciwnych wstrzymujących się nie było. Stwierdzam, że Rada Miejska podjęła uchwałę w sprawie zmian w budżecie gminy Nidzica na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I przejdziemy do kolejnego punktu porządku obrad, to jest do zamknięcia obrad wo-, wobec wyczerpania porządku obrad. Zamykam obrady sześćdziesiątej szóstej Nadzwyczajnej Sesji Rady Miejskiej.